Witam serdecznie. Nie. 81,3. To jak nic. Doświadczenia.
Idziemy coś pokołać?
Możemy chyba, no.
Dobra, drewniaku masz.
No, pokaż mu.
Pach. Ale bez klaty gramy, nie? 1-0. Dwa razy lewa, nie?
No. Dwa razy tego samego.
Dzisiaj podpięty pod mikrofon, jak mu idzie dobrze.
<laughs> Muszę być pod prądem ciągle, nie? <laughs> Musisz przyjąć.
Weź biodro
Właśnie. O kur...
I to jest koleżko.
Co ty robisz? No jak nie bierzesz? Grasz na 300 metrów i bierz. Bierz to bierz. Nie można za dużo mówić.
Marciu?
Słucham?
Nie no, bądź sobą, no. Nie kryguj się. No.
Ja wiem.
Rozmawiaj z Tabią o tych tematach, o których rozmawiałeś.
No to są między nami.
Dzisiaj nie możemy właśnie.
4, 4, 4!
A co oni mają biec?
Puść, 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 puść.
Trochę więcej.
Idę na raz, na raz! Przeskakuję pierwszy, wychodzę odstawny, jest pas, pas!
Powiem tak, takiego u mnie na pewno nie będzie.
Popisz mi sam bardzo.
Takie ruszyły się.
Obrócić ci, czy...
No, pomożesz mi obrócić.
Dobrze, nie ma problemu.
Dzięki, dzięki.
Tak, tak.
Dziękuję.
Od razu tak, ja robię 3.
Tak.
I potem
Panowie.
Przyspieszamy!
Idziesz?
Jeden pas, jeden pas, jeden pas, jeden pas! One pas, go!
Mamy zadanie z tym.
Co jest kaban?
Ten?
No.
Też miałem, wiesz?
Spadnie, spadnie. Zdrówko.
Dziękuję. Dziękuję.
Ale za drugim już załapałem.
Tak, nie? Lepiej.
No. Od razu większe zmęczenie jest, nie?
No to też, bo tu się wejdzie.
No.
Ale jestem ciekawy, wiesz, jak sprinta będziesz robił. Czy będziesz czuł różnicę, czy nie?
Jak sprinta?
No, bo to powinno chyba być pod to trochę.
Tego idziemy tam?
Tak.
I później na boisko, nie?
Tak.
6, 7, 8. Tu jest 8 piłek, nie? Ogólnie. A ile powinno być? 10. Dwóch brakuje. Dobra to woda.
Nie powiem, nie?
Zacznijmy od prostego. PlayStation czy Xbox?
PlayStation.
FIFA czy PS?
FIFA. Jest.
Hamburger czy pizza?
Pizza.
Polska, wakacje w Polsce czy za granicą?
Za granicą.
Jak za granicą, to gdzie?
Włochy.
Dlaczego Włochy?
No bo tam jest pięknie. Byłem tam właśnie na kadrze U20. Nie miałem za dużo czasu zwiedzić, ale wiele moich znajomych było i polecało mi właśnie Włochy.
Poza piłką koszykówka, siatkówka?
Siatkówka.
Golf, słyszałem, że jednak mimo wszystko najbardziej.
Sporadycznie, ale lubię pograć.
Zegarek normalny czy zegarek z tarczą elektroniczną?
Starczy elektroniczną.
Elegancko czy casualowo?
To zależy kiedy.
Lepsza asysta czy lepsza bramka?
Lepsza bramka.
Za połowy, efektownie, ale bez efektu punktowego. Nudno, ale z punktami dla drużyny.
Nudno, ale z punktami dla drużyny.
W przyszłości widzę się.
W Barcelonie.
Ulubiona liga zagraniczna?
Premier League.
Ulubiony zespół z Premier League?
Manchester City.
I ulubiony piłkarz z Manchesteru City?
Kyle Walker.
Czego zabrakło Interowi do wygrania Ligi Mistrzów?
Umiejętności.
Lukaku, co tam nie zadziałało w tej sytuacji na 1-1?
Nie mam pojęcia, ale troszkę poprzeszkadzał chyba niż pomógł.
Kontrowersyjnie, Rzeszów czy Białystok?
Pomidor.
Gdybym nie był piłkarzem, byłbym?
Pro playerem.
I na sam koniec, ile jutro z Radomiakiem w sparingu?
2-0 dla nas.
Dzięki.
Dziękuję.
Na razie dziękuję panowie za dzisiejszy dzień, bo dużo pracy wykonaliście, dobrej pracy, intensywnej pracy. Dziękuję za wasze zaangażowanie, naprawdę to był dobry dzień. I tak trzeba panowie, jeżeli chcemy iść do przodu, musimy w taki sposób pracować. Także dziękuję za trening panowie. Wszystko od nowa.